Prosimy bardzo o przykład. To jest piosenka emitowana w dziecięcym programie holenderskiej telewizji.
Wonen in een rijtjeshuis, we hebben mooie spullen thuis.
Mieszkam w domku szeregowym, mamy w domu fajne rzeczy. Mieszka się nam całkiem dobrze we trzech. Bas pracuje dla gazety, a Dedrik jest laborantem. Adoptowali mnie, gdy miałem tylko jeden rok. Jestem wciąż ich jedynym dzieckiem, ale mi to nie przeszkadza. Dzięki temu mam ich całą uwagę i miłość tylko dla siebie. Bas zawozi mnie do szkoły, a z Dedrikiem gram na skrzypcach. We trzech oglądamy seriale w telewizji. Refren. Ja mam dwóch ojców, dwóch prawdziwych ojców. Czasem fajnych, a czasem surowych. Ale układa nam się dobrze, ponieważ mam dwóch ojców, dwóch prawdziwych ojców. Kto lepiej niż oni mógłby zastąpić mi matkę. Gdy kładę się spać, Dedrik sprawdza moją pracę domową, a Bas zmywa naczynia lub robi pranie. A gdy jestem chory lub mam gorączkę, nie ma nikogo wśród ludzi, których znam, kto by się troszczył ode mnie tak jak Dedrik i Bas. On ma dwóch ojców, dwóch prawdziwych ojców. Czasem fajnych, a czasem surowych. Ale układa nam się dobrze. On ma dwóch ojców, dwóch prawdziwych ojców. Kto lepiej niż oni mógłby zastąpić mi matkę. Czasem jestem zaczepiany w szkole. Oczywiście to nie jest takie miłe. Twoi rodzice są homo. Inni uważają, że to dziwne, a ja wtedy wzruszam ramionami. Co z tego? Jestem ich synem. To nie jest często spotykane, ale dla mnie w porządku. On ma dwóch prawdziwych ojców, czasem fajnych, czasem surowych, ale układa nam się dobrze. On ma dwóch ojców, dwóch prawdziwych ojców. Kto lepiej niż oni, no kto lepiej niż oni mógłby zastąpić mi matkę?
Mijn moeder kunnen zijn.
No właśnie, co państwo sądzicie o takim modelu edukacji seksualnej? Czy o taki rodzaj modernizacji chodzi lewicy?
To jest.